Znana jest przyczyna śmierci Moniki Dejk-Ćwikły. Jak liderka zespołu OBRASQi? Są wstępne ustalenia biegłych. Podano przyczynę śmierci Moniki Dejk-Ćwikły, 33 litry, liderki zespołu OBRASQi. Kobieta zaginęła we wtorek 13 grudnia, a jej ciało odnaleziono w czwartek 15 grudnia 2022 roku. Około godziny 12:00 w Jeziorze Klasztornym w Kartuzach. Wraz z ciałem kobiety wyciągnięto z wody również martwego psa. Co było przyczyną śmierci artystki? Jest już wstępna opinia biegłych. Monika była liderką zespołu OBRASQi. We wtorek wyszła na spacer z psem Goją i ślad po niej zaginął. Od tego dnia trwały jej intensywne poszukiwania. Funkcjonariusze natychmiast od otrzymania zawiadomienia o zaginięciu rozpoczęli wzmożone poszukiwania 33-letniej kobiety. Oficer dyżurny wysłał komunikaty wraz z jej zdjęciem do jednostek policji, przewoźników komunikacji publicznej oraz korporacji przewozowych. W akcję zaangażowano wzmożone siły policjantów wszystkich pionów. W rejon poszukiwań skierowani zostali również funkcjonariusze oddziału prewencji policji w Gdańsku i przewodnicy z psami tropiącymi. Policjanci przeczesywali tereny leśne oraz okoliczne zbiorniki wodne. Sprawdzali miejsca pod kątem zabezpieczenia nagrań z kamer monitoringu oraz analizowali zebrane już zapisy. Do poszukiwań skierowany został również policyjny operator z dronem, przekazała sierżant Aldona Domaszk z Komendy Powiatowej Policji w Kartuzach. To właśnie dzięki dronowi odnaleziono ciało Moniki Dejk-Ćwikły i jej psa. Rodzina potwierdziła tożsamość odnalezionego ciała. Radio Gdańsk poinformował, że najbardziej prawdopodobna jest hipoteza o nieszczęśliwym wypadku. Według rozgłośni 33-latka prawdopodobnie weszła na lód, aby ratować swojego psa, który potrzebował pomocy. Sekcję zwłok Moniki Dejk-Ćwikły przeprowadzono w piątek 16 grudnia 2022 roku, jak przekazał PAP prokurator z prokuratury rejonowej w Kartuzach Marek Kopczyński. Biegły po przeprowadzeniu sekcji wstępnie wskazał, że przyczyną śmierci kobiety było utonięcie. Na jej ciele nie stwierdzono żadnych obrażeń. Prokuratura rejonowa w Kartuzach prowadzi śledztwo w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci kobiety. W jeziorze w Kartuzach znaleziono ciało. To zaginiona wokalistka zespołu OBRASQi. W wodzie były też zwłoki jej psa. Monika z zespołu OBRASQi została znaleziona martwa ze swoim psem. Przejmująco śpiewała, nie czuję nic. Zaginęła kobieta. Od 2 tygodni nie wiedzą, co się z nią stało.